Witam, w tym poradniku pokażę Ci, w jaki sposób uruchamiać skrypty napisane w języku Bash za pomocą Nautilusa. Nautilus jest to menedżer plików środowiska GNOME. Konkretne skrypty możesz znaleźć na stronie gnomelook.org w dziale Nautilus Scripts. Mam tutaj przykładowy skrypt, który będzie otwierał nam stronę internetową przez Firefoxa po wpisaniu adresu w pojawiającym się oknie. Aby umożliwić sobie uruchamianie skryptu poprzez Nautilusa, musisz wrzucić go do odpowiedniego folderu w systemie. Wejdź do katalogu domowego i następnie wykorzystaj skrót Ctrl-H, aby wyświetlić ukryte pliki i foldery. Przejdź do folderu GNOME 2, a następnie do Nautilus Scripts. W tym miejscu wklej swój skrypt. Aby uruchomić skrypt, kliknij prawym myszy w dowolnym miejscu, wejdź w Scripts i wybierz swój skrypt. Więcej poradników znajdziesz na kanale LinuxSupporters w serwisie YouTube.